Utworzymy teraz nowy dokument w programie Illustrator. Wybierz nowy plik, następnie nadaj nazwę. Standardowy rozmiar wizytówki to osiemdziesiąt pięć milimetrów na pięćdziesiąt pięć milimetrów. Nasza wizytówka będzie miała dwie strony, dlatego zaznaczymy dwa obszary robocze. Pamiętajmy o spadach. Jest to dodatkowy obszar wokół projektu wizytówki, który jest przewidziany dla ewentualnych odchyłek podczas procesu drukowania i przycinania. Jeśli projektujesz wizytówkę bez spadu i na przykład drukarka nie jest dokładnie skalibrowana, istnieje ryzyko, że krawędź Twojej wizytówki może być przycięta zbyt blisko tekstu lub innych elementów. Tutaj zawsze spady będą miały trzy milimetry. Aby spad był ustawiony przy każdym boku, wystarczy kliknąć tą ikonę. Następnie ustawimy opcje zaawansowane, takie jak tryb kolorów, kolor C M Y K oraz efekt rastrowy, wysokość trzysta D P I. Zatwierdzimy, aby utworzyć nowy dokument. W ten sposób otrzymaliśmy dwa obszary robocze. Teraz utworzymy marginesy bezpieczeństwa, które obok spadów pozwolą nam uniknąć ewentualnych problemów podczas procesu drukowania i przycinania. Marginesy bezpieczeństwa utworzymy za pomocą miarek. Przejdziemy teraz do paska menu, widok, miarki, pokaż miarki lub wywołamy je za pomocą skrótu klawiszowego kontrol R. Ustawimy miarki na cztery milimetry z jednej strony, jak również z drugiej strony. To samo możemy zrobić po drugiej części obszaru roboczego. Dodatkowo podzielimy nasze obszary robocze na dwie części. Wprowadzimy teraz kolorystykę do naszego projektu wizytówki. Wykorzystamy w tym celu wcześniej przygotowany brand board, który zawiera kolorystykę, projekt loga, jak również zdjęcie, które może posłużyć jako inspirację. Przejdziemy teraz do projektu wizytówki i wypełnimy kolor tła. Aby to zrobić, wybierzemy narzędzie prostokąt I obrysujemy pierwszą część, jak również drugą część. Nasze właściwe kolory przygotowałam w bibliotece. Aby przejść do biblioteki, wybierz z menu paska Okno, Biblioteka. Tutaj są nasze kolory. Wybierzemy teraz narzędzie zaznaczania, klikniemy obszar roboczy i dodamy kolor. Pierwszy kolor i drugi. Teraz, kiedy mamy tła wizytówki, możemy zacząć wprowadzać dodatkowe elementy. Zaczniemy od projektu logo. Przejdziemy do menu Plik, Umieść i wybierzemy projekt logo. Zaznaczymy obszar, do którego chcemy dodać element. Następnie wyrównamy do obszaru roboczego w pionie. Logo możemy powiększać bądź zmniejszać, przytrzymując klawisz Shift i przyciągając rogi projektu. Wyrównamy ponownie i odklikniemy. Logo przeniesiemy również na drugą część strony wizytówki. Przytrzymamy klawisz Alt i przyciągniemy do środka. Logo powiększymy, przytrzymując klawisz Shift i przyciągając rogi. Wyrównamy do obszaru roboczego, wyrównaj w poziomie i wyrównaj w pionie. Dodamy teraz projekt loga w tle. Przejdziemy do paska Plik, Umieść i wybierzemy projekt. Zaznaczymy obszar, do którego dodamy obiekt. Projekt logo dopasujemy do obszaru roboczego i ustawimy krycie w pasku górnym na pięć procent. Następnie wprowadzimy tekst do projektu wizytówki. W tym celu wybierzemy narzędzie tekst z paska narzędzi i zaznaczymy obszar, do którego wprowadzimy nazwę firmy. Rozmiar czcionki dopasujemy do dwunastu punktów w pasku górnym oraz grubość do bold. Kolorystykę tekstu również dopasujemy do projektu loga. Przejdziemy do biblioteki, w pasku menu Okno, Biblioteki i wybierzemy właściwy kolor. Z biblioteki przeniesiemy również ikonę kontaktu. Zaznaczymy pierwszą ikonę i ostatnią, przytrzymując równocześnie klawisz Shift. Przeciągniemy ikonę jedna po drugiej.
Rozmiar ikon dopasujemy w opcjach właściwości. Zaznaczymy trzy ikony i wprowadzimy rozmiar sześć milimetrów. Zatwierdzimy przyciskiem Enter. Następnie wyrównamy ikony do zaznaczenia, wyrównanie do lewej w poziomie, jak również wyrównanie do dołu w pionie. Ikony możemy również dopasować do linii środkowej. Następnie wprowadzimy dane kontaktowe do projektu wizytówki. Wybierzemy narzędzie tekst i zaznaczymy obszar, do którego dodamy adres e-mail. Następnie tekst dopasujemy do projektu logo. Zaznaczymy tekst, wybierzemy narzędzie kroplomierz i klikniemy w projekt, aby pobrać kolor. Następnie tekst kopiujemy dwa razy. Wybierzemy narzędzie zaznaczanie, klikniemy w tekst, przytrzymując klawisz Alt, powielimy. Następnie wprowadzimy numer telefonu, jak również stronę internetową. Tekst wyrównamy do siebie. Przejdziemy do paska menu Okno, wybierzemy Wyrównaj i wyrównamy do lewej w poziomie. Następnie zaznaczymy tekst, ikony, zgrupujemy, kontrol G i wyrównamy tekst do środka obszaru roboczego. W ten sposób udało nam się wykonać piękny projekt wizytówki.